Cześć wszystkim, z tej strony Gosia. I dzisiaj będzie druga część filmu, który był około siedmiu miesięcy temu. Długa przerwa, ale słuchajcie, jaka opłacalna. W przeszłości, około siedem miesięcy temu, zrobiłam filmik, w którym analizowałam lifehacki i beauty hacki ze strony, z kanału nawet five Minutes Crafts. I od tej pory ten kanał cały czas gdzieś mi wyskakuje w polecanych, w rekomendowanych, to powraca jak bumerang i pewnego dnia postanowiłam sprawdzić, co też oni nowego wymyślili. A wymyślili dużo smaczków, słuchajcie, jakie tam yy, bardzo interesujące i bardzo wątpliwej jakości haki. Także dzisiaj zobaczymy, yy, co o nich sądzimy. Zobaczymy, co sądzimy. I mam przygotowane kilka takich, które wydały mi się dosyć ciekawe, więc przeanalizujmy je razem i zobaczmy, czy rzeczywiście one mają szansę sprawdzić się w życiu szarego Kowalskiego. Może zacznę od haka, który jest bardzo prosty do zrobienia i każdy z nas może z niego skorzystać, jeżeli czuje taką potrzebę. A tyczy się on naszych włosów, więc dla kobiet bardzo istotna rzecz, aczkolwiek mężczyźni może też z tego skorzystacie. Mamy tutaj panią. Pani no, no obudziła się, ma fryzurę jak każdy z nas. Potarmoszona, kręciła się, niezadowolona. Nakłada rajstopę na głowę, idzie spać i patrzcie, budzi się z prostymi włosami. Nie ma tarmoszenia, piękne i proste. Ale to, co mnie najbardziej, słuchajcie, bawi, to, co mi się podoba w tym haku, to fakt, że pani ma wytarmoszone całe włosy, nakłada rajstopę dotąd, tu dalej są całe skołtunione. Idzie z takimi spać i budzi się z prostymi. Nawet tu przy końcówkach, słuchajcie. Nie trzeba nawet ich rozczesywać przed nałożeniem rajstopy. One magicznie się same wyprostują na całej długości. No ja zakładam, że pani jest singielką, no chyba że ma męża takiego, wiecie, od dwudziestu lat ten sam mąż, tylko mówi, ty se załóż kobieto na głowę rajstopę, tylko mi daj spać, ja jestem zmęczony, odczep się, rób ze włosami co chcesz. No ale jeżeli ona dopiero zaczyna związek, to może być kontrowersyjne. No, no ale zakładam, że jest singielką, bo się nie krępuje, ona tam wali tą rajstopę na łeb. Hmm. Ten życiowy hak, który zaraz zobaczymy, jak dla mnie jest dosyć ryzykowny. Nie wiem, wydaje mi się, że, że, że są osoby, które mogłyby tutaj sobie złamać kręgosłup, ale zobaczmy. Pani jest niziutka i ma dużo pajęczyn. Może być też tak, że pani wcale nie jest niska, a tak jak w moim przypadku ma duże sufity.
I przykleja sobie taśmą samoklejącą nogi do krzeseł. Do taboretów nawet bym powiedziała. I chodzi. I zbiera te pajęczyny. Nie wiem, wiecie co, no, no stresujące to jest dla mnie. Nie wiem, może działa, wygląda, jakby działało. Trochę mnie stresuje ten hak, trochę jest taki niebezpieczny, wystarczy jedna chwila nieuwagi, wystarczy, że nasze nogi się skrzyżują, wystarczy, że coś tam... A na śliskiej podłodze, słuchajcie, nie wiem, czemu ja się cieszę, to jest straszne, nie róbcie, bardzo zły hak, tego nie polecam, niebezpieczeństwo. A teraz hak dla nas, kobiet, dla płci słabej, która nie może sobie poradzić z przesunięciem mebla, ale za to my, kobiety, mamy umiejętności do szycia i uszyjemy szeleczki. Ale zanim zobaczymy, jak uszyć szeleczki, zobaczmy, jak pani walczy z bardzo ciężką y, półką, konsolą, y, meblem. Pani walczy sama. Proszę zwrócić uwagę. Pani jest jedna. Jedna dziewczyna bardzo niepocieszona, bo ciężko, ciężko. Więc szyje, ma umiejętności, umie, szyje, poświęca swój czas, energię, żeby uszyć szelki. Szyj, jak się stara, szyje. Szyj, kobieto, szyj. Zaraz wam pokażę, co ona zrobi. Dobra, zaraz zobaczymy, co ona z nimi zrobi. Teraz patrzcie, nakłada szelki, nakłada karabinczyk, jest przygotowana, zabezpiecza mebel tąże obrożą, po czym, słuchajcie, dzwoni po koleżankę. I razem z koleżanką przesuwają mebel. Ja rozumiem, że ta obroża ma na celu takim y, odciążenie naszych pleców, chociaż nie wiem, one to właśnie na plecach niosą. To nieważne. Ważne jest to, że po uszyciu zadzwoniła po koleżankę. Mogła zadzwonić wcześniej i we dwie myślę, że by coś wykombinowały. Nawet by podniosły ociupinę, żeby to tylko położyć na jakiś mm, koc i przesunąć. Widzę, że to jest podłoga, to nawet nie wykładzina, na kocu by przesunęły. Słuchajcie, co te dziewczyny... Nie. Ta sama y, pani, ta sama dziewczyna, która wcześniej nie mogła poradzić sobie z meblem i dzwoniła po koleżankę po uszyciu obroży, y, teraz ma nowy pomysł. Ona jest po prostu bardzo zaradną dziewczyną, ale zanim ta jej zaradność przyszła, ona najpierw była znudzona. Podlewała ogród. To jest nudna rzecz. Podlewanie ogrodu. Pff. Więc co zrobiła?
Użyła wiatrak, przyczepiła do niego węża ogrodowego i się relaksuje. Wiatrak na elektryczność, na prąd i wąż ogrodowy. Ja rozumiem, że wiatrak wali powietrzem i ta woda niby w jakiejś odległości od wiatraka ucieka, ale jest tam dokładnie, niech ja znajdę ten moment, kiedy widać, że ta woda jest dosyć blisko i gdyby tylko wiatr zawiał, pani by mogła się wtedy lenić w szpitalu, bo by leżała sobie dłuższy moment. A teraz słuchajcie, hak bardzo na czasie. Jest lato już prawie, jest ładnie prawie, ciepło prawie i to powoduje, że jeździmy, jeździmy na kempingi, jeździmy za miasto, bierzemy samochód na tydzień, na weekend, na kilka dni, wyjeżdżamy z domu. I słuchajcie, wyjeżdżamy tak jak ten pan, jemy i fajdamy się. To jest normalne. To jest normalne, ufajdaliśmy się, nie ma w tym nic dziwnego, ja rozumiem, każdy z nas to przeżył. Ale pan tutaj, słuchajcie, się nie zaopatrzył w odpowiednią ilość ubrań. Najwyraźniej pan wziął ze sobą na ten długi weekend jedną, jedyną koszulkę, którą upaćkał. I będąc na łonie natury, pan nie może być upaćkany, pan musi wyprać, bo nie, mo- nie można być z keczupem. Słuchajcie, ktoś nas w lesie zobaczy i będzie. Trzeba wyprać. Pan nie zabrał koszulek, ale za to zabrał ze sobą y, wiaderko z dziurkami. To jest chyba takie na brudną bieliznę. Dodatkowo zabrał ze sobą odpowiednie rurki i kolanka. I na koniec jeszcze zabrał ze sobą wielkie plastikowe pudło. Nie zabrał koszulek, ale zabrał te rzeczy. Dobrze, że zabrał, bo słuchajcie, dzięki temu, <laughs> że ma to wielkie pudło, wszystkie rurki, kolanka i dwa pojemniki, będzie mógł sobie wyprać tą jedną koszulkę, którą zrobił. Ufajdał, znaczy się. Szczerze powiedziawszy, gdyby pan zabrał ze sobą dwadzieścia t-shirtów, to zajęłyby mu one w samochodzie mniej miejsca niż wielkie pudło, dwa plastikowe wiadra i zestaw rur. Ale nie chciał. A teraz hak na szybko. Jak zakończyć taśmę samoklejącą? Wiecie, odklejamy i żeby znowu się nie przykleiła, Wykałaczka. Po co zakładać taśmę jedną o drugą, skoro można użyć wykałaczki, zmarnować trochę drewna i przy okazji ukłuć się w palec, kiedy będziemy wybierać taśmę z pudełka następnym razem. Kolejny hak wydał mi się dosyć mm, głupi. To znaczy wszystkie one są głupie, ale ten może niepraktyczny, tak bym powiedziała. Wydał mi się niepraktyczny, słuchajcie, bo działa. A jak to mówią, jak coś działa, to znaczy, że nie jest głupie. Więc po prostu może niepraktyczne. Otóż sprawdźmy. Pani tutaj wszystkie ciuchy brudne rzuca koło pralki. No nie ma, nie ma kosza na bieliznę. Więc bierze wielki bukłak po wodzie, taki wiecie, jak mają te wody najczęściej w biurach. Taką wodę, nie wiem ile tam litrów się mieści, dwadzieścia? I ona sobie okleja jakąś tandetną, kolorową taśmą całą tą, tą butlę i na koniec dodaje obrzydliwego sznurka. Rzecz gustu, to można okleić w każdy sposób, to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, że używa tego jako kosza na bieliznę i jak sami widzicie, sięga to jej z pokrywką do kolan i jak przyjrzymy się do pralki, to sięga do połowy bębna, nawet nie całe. A to oznacza, że za wiele tam się nie zmieści. Skarpetki, może jeden t-shirt, ale co jak zmieniamy ręczniki? Co jak zmieniamy pościel? I tak pójdzie koło pralki i będzie leżeć i kisnąć. Także naprawdę lepiej czasem kupić coś taniego nawet w Ikei, ale porządniejszego, niż zrobić takie małe brzydactwo, które i tak jest niepraktyczne. To, to znaczy Gosia radzi. Tutaj mamy dwa haki koło siebie złączone. Zachowałam je tak jak są, ponieważ dwa te haki są o modzie, o ubraniu i y, są y, wątpliwej jakości. Pierwszy hak y, mówi nam o tym, aby użyć naszej starej, znoszonej bluzy, ale z kapturem. Słuchajcie, musi być kaptur i zobaczmy. Odcinamy kaptur z bluzy. Będzie nam potrzebny do tego, aby, uwaga, przyszyć go do plecaka. I mamy plecak z kapturem. No, mm, ciekawe. Nie wiem, nie widziałam, nie wiem z jakiego kraju są twórcy five Minute Crafts, ale do Wielkiej Brytanii plecaki z kapturem jeszcze nie dotarły. Nie wiem jak jest w Polsce, czy już ta moda jest na plecaki z kapturem?
Możecie mi dać znać, a może sami wykonacie i możecie wtedy mi powiedzieć, do czego wam się to przydało. Bardzo jestem zaintrygowana, po co wam to? I od razu drugi o modzie hak jest związany z rybą, proszę bardzo. Karpia świątecznego malujemy czarną farbą. Nie jest napisane jaką, ale zakładam, że taką, która będzie odciskać się dobrze na tkaninie, gdyż yy, właśnie to robimy. Odciskamy rybę na tkaninie. Yy, Chciałam zauważyć również, jak pięknie ten karp się odcisnął. Widać każdą łuskę, widać nawet oko, widać płetwy. Yy, nie wiem czemu, ale mam przeczucie, że, że w normalnym życiu tak by to nie wyszło. A tak przy okazji, ja nie wiem, czy, czy, czy te farby to chyba nie są jadalne, czyli po pomalowaniu karpia trzeba go wyrzucić. Czyli zmarnowaliśmy rybę. Dziękuję. Już niedużo tych haków zostało, więc przypatrzmy się temu ponownie letniemu hakowi. To jest taki hak, wiecie, wakacyjny. Musi być słońce. Bo patrzcie, pani właśnie wróciła z basenu. To po basenie, po chlorze chce się przemyć, prysznic nie działa, nie ma wody. Więc pani tutaj ma inną metodę, słuchajcie. Worek foliowy, który zaczepia gdzieś, nie jest dokładnie pokazane gdzie, ale nad nią. Robi dziurki i ma prysznic. Ilość wody, która wydobywa się z worka, jest wątpliwej jakości, a raczej ilości, ale wystarczającej dla pani, żeby nie tylko umyć całe ciało, ale i głowę, łącznie z szamponem. Co najlepsze, jeżeli przyjrzymy się, w worku cały czas pozostaje ta sama ilość wody. Po całym myciu, łącznie z płukaniem. Także yy, nie wiem, czy latała dwadzieścia razy napełniać ten worek do zlewu, czy, czy to jest magiczny worek. Ja nie, ja nie rozumiem y, też y, dużo, dużo rzeczy. W sumie by spłukała szybciej tą wodę z głowy, jakby wylała sobie tą całą reklamówkę na głowę. Bardzo intrygujące, intryguje mnie to. Zakończmy ten filmik hakiem na poważnie. Słuchajcie, jeżeli ten hak działa, jest on niebezpieczny. Jeżeli nie działa, to y, gadają głupoty. Jak dostać się do samochodu? I słuchajcie, proponują nam tutaj zwykłą piłeczkę tenisową, którą przy wejściu do kluczyki będziemy popychać. I to ma otworzyć nam auto. Nie wiem. Jeżeli działa, słuchajcie, to, to ja wam wynalazłam hak dla włamywaczy. Jeżeli to działa, słuchajcie, to już wiecie.
Ale bardzo jestem zaniepokojona, bym powiedziała, tym hakiem, właśnie dlatego, że może działać. I teraz słuchajcie, wasza w tym głowa, <laughs> żeby to sprawdzić. Już widzę, jak lecicie po piłeczki tenisowe, wiercicie dziurki i pchacie w, w swoje, mam nadzieję, samochody. Nie, powiem wam, że jest to, mówię, niepokojący hak. Bo nie, nie wiem dlaczego, ale jeżeli to działa, to kto, kto im to pozwolił? Zaniepokojenie, słuchajcie. Dajcie mi znać, ale próbujcie tylko na własnym aucie. W złą stronę kiwam palcem. <laughs> Kurczę, zakończyliśmy w taki mm, trochę poważny sposób. Może jakiś inny hak wynajdę. Zakończmy może trochę bardziej wesoło. Ten hak, który teraz pokażę, myślę, że on może działać, może się sprawdzać, ale akurat tutaj nie chodzi o to. Tutaj chodzi o przedstawienie problemu, bo pani ma problem z potliwością. I to nie taką zwykłą potliwością, ale pani ma pachy, jakby jej ktoś tam nasikał. Normalnie kot przyszedł i jej narobił pod pachami i dzięki temu, dzięki temu, że ma nasikane, musi o siebie zadbać i używa wkładek higienicznych. Pod paszkę wkładka higieniczna. Tak jak mówię, to może działać. Ja nie mówię, że to nie działa. Ja bym tego nie robiła. Dla mnie antyperspirant jest wystarczający, ale są ludzie, którzy cierpią na nadpotliwość i może potrzebują ekstra ochrony, ale myślę, że nawet takie osoby, no ich pot tak nie wygląda. Także to, to takie, taka ciekawostka, jak czasami tutaj jest wyolbrzymione i bardzo mi się to podoba. To mi się podoba. Zakończyliśmy po tej powadze w dobry sposób. Także cieszę się, że, że five Minutes Crafts dostarczyły nam rozrywki. Słuchajcie, dajcie mi znać, jak niektóre z haków wam się podobały, czy robicie, czy testujecie. Ja miałam tutaj jeden taki, który chciałam wam pokazać, ale chyba sama go wypróbuję, słuchajcie. Może być dobre, może być dobre. Także słuchajcie, trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was, przesyłam buziaki, całusy, uściski. Życzę udanego tygodnia. My zobaczymy się bardzo niedługo, a wy, słuchajcie, szyjcie sobie yy, szeleczki, żeby z koleżanką przenosić meble. Pa!